Witam serdecznie. Dzisiaj przetestujemy auto używane. Dotychczas testowałem tylko nowe, ale postanowiłem wziąć taki samochód, który czy nowy, czy używany mniej więcej wygląda tak samo. Mowa oczywiście o Volvo XC90. Jeśli chcecie kupić samochód używany do powiedzmy 10 lat, to zwykle macie do wyboru dwie, nawet może trzy generacje, natomiast w tym przypadku, w przypadku Volvo XC90 jest to jedna, jedyna generacja, która jest nieprzerwanie produkowana od 2002 roku, a więc przez 12 już lat mamy mniej więcej to samo. Dzisiaj głównym bohaterem będzie oczywiście właśnie ten samochód, natomiast opowie o nim nam jego współwłaściciel Mateusz. Chodź Mateusz do nas.
Cześć, witam.
Cześć. Mateusz, ten samochód macie w rodzinie już od dłuższego czasu.
Tak, kupiliśmy go w 2009 roku i jest tak naprawdę przez 5 lat u nas w rodzinie. Go kupiliśmy jako drugi właściciel w Polsce, bo on był sprowadzony ze Szwajcarii w Juni.
Aha, skąd przyjechał? Od ilu lat korzystacie?
Od 2009 przez 5 lat.
Czyli 5 lat. Ile tysięcy kilometrów?
5 lat, tak. A tam teraz ma przejechane 290 na liczniku, a my zrobiliśmy około w przybliżeniu 120 mniej więcej.
Powiedz, za ile możemy kupić najtańsze Volvo XC90 dzisiaj, gdybyśmy chcieli wydać jak najmniej, a zostać posiadaczami takiego oto kolosa na kołach?
No najmniej w tym momencie za ten samochód to jest w granicach 30 tysięcy tak naprawdę.
30 tysięcy.
Co daje sporą różnicę odkąd kiedy my go kupowaliśmy tak naprawdę.
A to za ile kupiliście go?
My go kupiliśmy za 5 lat temu za 82 tysiące z hakiem.
5 lat temu? Jak kupujemy samochód używany, to myślimy tak, jak za 30 tysięcy można kupić najtańszą wersję, wasza ile kosztuje? Teraz?
W tym momencie, szczerze mówiąc, nie sprawdzałem, ale coś w granicach 36.
Powiedzmy jeszcze, jaka to jest wersja. Tu jest silnik.
30. 2.4 AWD D5 diesel.
Ile koni?
163 niestety, ten słabszy.
163.
Na początku my go mieliśmy szchipowanego też na 220 koni. Niestety teraz już tego chipa nie ma, no ale to już jest troszkę inna historia.
Rozumiem. I popatrzcie, 30 tysięcy złotych. Za tyle możemy mieć auto z salonu, bo najtańsze auto dostępne w Polsce z salonu to jest Ford Ka, który, jeśli się nie mylę, kosztuje 29 900 złotych. I wtedy mamy taki oto wybór. Mamy na stole 30 tysięcy złotych. I się zastanawiam, czy przesunąć go w kierunku salonu Forda i wyjechać nowym, lśniącym Fordem Ka na gwarancji, czy też przesunąć w kierunku uśmiechniętego Mateusza. I teraz pytanie, czy bez gwarancji, z takimi, a nie innymi częściami i kosztami, czy to się Twoim zdaniem opłaca? Czy utrzymanie takiego samochodu jest bardzo kosztowne? Załóżmy, że, no nie wiem, musisz zmienić tarczę klocki.
Tak, tylko że jeszcze jest pytanie takie, czy ktoś kupuje w serwisie ASO, czy ktoś kupuje Zamienniki, czy...
Nie, no umówmy się, że kiedy mamy samochód dziesięcioletni, to jeżdżenie do ASO byłoby, nie chcę teraz agitować, żeby nie jeździć do ASO, ale to wszystko musi mieć jakieś ekonomiczne uzasadnienie, więc jeśli mamy różnicę cenową kilkukrotną i wymieniając pół samochodu okaże się, że zapłacimy jak za dwa samochody, to nie ma wielkiego sensu i trzeba szukać zamienników.
Tak. No,
Jak z zamiennikami?
zamienniki są oczywiście dostępne i one też do najtańszych nie należą, bo nie oszukujmy się, to nie jest tanie auto w utrzymaniu. Tak naprawdę przy takich klockach i tarczach hamulcowych trzeba się liczyć z wydatkiem mniej więcej około 1000 do 1500 zł
Za komplet.
za komplet.
I to jest z zamiennikami.
Tak, mówimy o zamiennikach.
Bo w ASO rozumiem, że skasują.
W ASO skasują dużo więcej i to trzeba liczyć nawet w granicach 3000.
Ale poza tym, słyszałem, że bardzo słabym punktem w tym samochodzie jest, wyczytałem w internecie, klimatyzacja, wszelkiego rodzaju czujniki, elektronika, powiedzmy w uogólnieniu, ale mówili tam głównie o czujnikach i skrzynia biegów. Potwierdzasz, zaprzeczasz?
Zaprzeczę, jeśli chodzi o klimatyzację, bo przez okres, kiedy my go mamy przez te 5 lat, z klimatyzacją nie mieliśmy nigdy problemu, poza dobijaniem, co jest oczywistą sprawą. Natomiast co do czujników i do skrzyni biegów, to tak, zgodzę się z tym, że to jest słaby punkt w tym samochodzie i
Robiłeś coś przy skrzyni?
tak, skrzynia ma generalny remont tak naprawdę. Te skrzynie w ogóle są słabe całkowicie w tych samochodach, bo są montowane te same skrzynie co w mniejszych modelach, a to jest tak naprawdę auto o tonę cięższe niż pozostałe modele.
Mhm.
Z drugą sprawą jest fakt, że my z tym samochodem jeździmy z przyczepą kempingową. Ta przyczepa nam tak naprawdę skończyła tą skrzynię, bo remont, musieliśmy wymienić całkowicie tą skrzynię i okazało się tak na marginesie, że da się tego uniknąć przy ciągnięciu przyczepy.
Mhm. To może jakaś dobra rada dla przyszłych właścicieli XC90?
Tak, dokładnie, bo nawet tego nie poinformowali nas nawet w serwisie ASO wtedy, jak byliśmy z tą skrzynią. Okazało się, że powiedział nam o tym pan, który siedział w poczekalni razem z nami i który też takie Volvo miał.
Proszę bardzo, przykład z poczekalni, można się dowiedzieć więcej niż w samym ASO.
Dokładnie, dokładnie.
Słuchamy.
My się dowiedzieliśmy, że w Volvie należy założyć, najlepiej to byłoby oryginalny hak, który jest wyposażony w moduł. Taki specjalny moduł. Ten moduł można tak naprawdę dokupić do każdego haka, ale to już są większe koszty. I założenie tego modułu powoduje, że podpięcie przyczepy do gniazdka włącza skrzynię w tryb holowania. W tym momencie my to już mamy założone, ale wcześniej tego nie wiedzieliśmy, co się skończyło naprawą skrzyni, ponieważ skrzynia, gdy się nie przełączy, ten tryb holowania zaczyna się po prostu gotować w niej olej i ona się, nie dość, że i tak jest słaba, to po dłuższych jazdach zaczyna wskakiwać w tryb awaryjny. Trzeba autem stanąć, zgasić samochód, można jechać, ujechać jakieś 20 km, znowu stanąć, bo zaczynają się włączać cały czas tryby awaryjne i to już dopóki tak naprawdę się nie wystudzi skrzynia, to To będzie się tak działo cały czas. Chyba że ta skrzynia się skończy, już później się będzie działo nawet bez przyczepy, to tak jak mówię, no trzeba już wymienić, a koszt jest spory.
Mhm. No to drodzy właściciele XC90, pamiętajcie, jeśli będziecie holować jakąkolwiek przyczepę kempingową, to należy dokupić taki moduł, który oszczędzi waszą skrzynię biegów przed nieuniknionym końcem życia. I jeśli tak się stanie, to za chwilę Mateusz się pochwali, ile to może kosztować.
Tak, myślę, że tak. No my pojechaliśmy wtedy, jak się ta skrzynia niestety nam już skończyła swoje żywota, pojechaliśmy do serwisu ASO jeszcze wtedy i w serwisie ASO powiedzieli nam, że w promocji razem z montażem, ponieważ bez tej promocji, którą nam zaoferowali, montaż jest w zupełnie innej cenie, z montażem zaoferowali nam 25 tysięcy za skrzynię plus montaż. My skierowaliśmy się do specjalnego warsztatu, w którym remontują skrzynię i to nas wyszło, z tego co pamiętam, dokładnie 8600 zł.
A ile kosztuje taki moduł, który oszczędziłby te 8600 zł?
Taki moduł kosztuje około 600 zł.
No to zdecydowanie się opłaca, żeby w to zainwestować.
Był jeden taki problem, który się okazało, że auto przy stałym gazie zaczęło po prostu pływać po drodze. Dodawać gazu, zwalniać, dodawać, zwalniać.
Mhm.
Pojechaliśmy do serwisu również ASO, żeby się... Znaczy najpierw pojechaliśmy do zwykłego serwisu, podpięli nas pod komputer, niestety komputer nic nie wykazał. Pojechaliśmy do serwisu ASO i komputer też nic nie wykazał. No i jakimś cudem doszliśmy do tego, że tak naprawdę koszt naprawy był zerowy, bo wystarczyło przeczyścić przepływomierz benzyną ekstrakcyjną i pod ciśnieniem i wszystko wróciło do normy.
Pytanie, czy pomysł zrobienia tego właśnie, co pomogło, wyszedł w ASO?
Nie, wyszedł, <laughs> nie.
Czy w poczekalni?
Z ASO jednak, jak wszyscy wiedzą, kasuje za godziny, <laughs> także
Chętnie poszukali i skasowali z...
tak, chętnie by szukali, ale szukaliby tego bardzo długo, <laughs> także
Rozumiem, czyli pan Henio z garażu obok.
tak, dokładnie wpadliśmy na taki pomysł i udało się to naprawić. Tak. W pewnym momencie zaczął nam samochód wskakiwać w tryb awaryjny po większym dodaniu gazu.
Mhm.
Mocniejsze dodanie gazu powodowało, że auto wskakiwało w tryb awaryjny, trzeba było samochód zgasić, odpalić i wtedy wracał wszystko do normy, do następnego uderzenia porządnego w gaz. Cały czas na komputerze wyskakiwał błąd słabego ciśnienia paliwa, co sugerowało na początku pompę wtryskową.
Mhm.
I też ją wymieniliśmy, aczkolwiek w pewności w 100% nie było. Wymieniliśmy tą pompę. Tu dam na marginesie, że wymienialiśmy ją jako używaną wtedy, bo teraz można ją kupić tak, używaną na używaną, ponieważ wtedy, teraz ona kosztuje jakieś 1,5 tysiąca nowa, a wtedy kosztowała mniej więcej 2 razy tyle, co nie dawało nam pewności tak naprawdę w 100% my zapłaciliśmy za
Czyli na używaną.
Używaną, co się na nas zemściło, ale to za chwilę. Używaną zapłaciliśmy tam w granicach 600 zł. Także to była kolosalna różnica wtedy. I wymieniliśmy tą pompę wtryskową i dalej problem nie zniknął. Zaczęły się też problemy. Następną rzeczą były wtryski, gdzie wtryski też no, używane w tym momencie kosztują około 1000 zł sztuka, a wtrysków jest 5. I co się okazało, po wymianie tak naprawdę całego układu paliwowego, dalej mieliśmy ten błąd i co się okazało, kupiliśmy kolejny, zaczęła się zabawa od początku, czyli kolejna pompa wtryskowa, tym razem już nowa i problem się skończył.
Czyli jednak zmieniliście ze złej pompy wtryskowej na złą pompę wtryskową i...
Okazało się, że po prostu tak, na złom. I okazało się, że czasami to, co się zaoszczędzi na tym, żeby nie zapłacić za nową, zemści się w postaci tego, że dołożyliśmy do wtrysków, dołożyliśmy do układu.
No, ale mieliście nowe wtryski, prawda? To może zajrzyjmy teraz do środka.
Nie ma problemu.
Proszę bardzo, mamy wytarte klamki od drugiej strony. Tu się chwyta, tu się ciągnie, tu się właśnie wyciera. Ok, już wiemy, że nie jest to nowy samochód i najbardziej widać to oczywiście po fotelach. I tak, widzimy tu kilka regulacji, prawda? Tu mamy kąt oparcia, tu mamy taką regulację takiej kołyski, prawda? Możemy się tak bardziej odchylić. Natomiast jeśli chodzi o regulację na wysokość, to ona tu kiedyś była. Była, ale już jej nie ma, więc tego nie wyreguluję, ale Mateusz mówi, że i tak to jest na najniższej pozycji. No więc odsuwam delikatnie do tyłu. Popatrzcie, dosyć daleko jeszcze mogę się tutaj odsunąć. Wyreguluję też w dwóch płaszczyznach, proszę bardzo, auto sprzed 10 lat. Wielki, obszerny, miękki fotel. Trochę śliski, ale wiadomo, już troszkę wyślizgany. Natomiast jest naprawdę dużo miejsca. I na szerokość tu mam po prawej stronie pod łokciem wielki, miękki podłokietnik, więc tu jest dobrze. Mam nad głową miejsca no spokojnie na 5 palców, więc przestrzeni naprawdę jest mnóstwo.
Nie szukałem modelu akurat z nawigacją, ponieważ te nawigacje są dość ciężkie w użytkowaniu. Ani nawigacja nie pomaga, bo wgranie mapy graniczy z cudem, a użytkowanie tego systemu jest dosyć wkurzające.
Teraz jest dobrze. I sprawdźmy, ile miejsca jest za mną. Proszę bardzo, siadam sam za sobą, kolana dotykają fotel, ale tylko dotykają. Siedzę komfortowo. Z tyłu fotele są również fajnie wyprofilowane. Właściwie niewiele się różnią od tych z przodu. Jest dobrze. Nad głową jest dobrze. Tu mamy możliwość takiego oto ustawiania fotelika dziecięcego, prawda?
Mhm.
Proszę bardzo. O, gotowe. No więc widać 10 lat temu Volvo robiło. To wszystko chodzi już tak, widać, że to już nie jest dzisiejsze, aczkolwiek jest, działa i z odpowiednim traktowaniem, żeby tego nie szarpać, żeby to spokojnie z tego korzystać, naprawdę można z tego będzie korzystać jeszcze wiele lat. Mamy tu zapalniczkę, mamy tu chyba, a nie, tutaj mamy dwa miejsca na kubeczki, mamy tu prawdopodobnie kiedyś była przynajmniej popielniczka.
Mamy tu bardzo ciekawe, popatrzcie, rozwiązanie, chyba nie pamiętam takiego czegoś z innych, w ogóle z nowych samochodów. Tu mamy kieszeń jedną, a tu mamy siateczkę jeszcze drugą. A po środku tunel, owszem jest, ale jest dosyć niski, popatrzcie, tutaj jest w miarę znośnie.
Ten podłokietnik można cały wyciągnąć.
Może ja wezmę kamerę. Pożyczam kamerę, dziękuję, dziękuję. Zobaczmy.
Jest taka rączka i wyjeżdża gdyby ktoś tam chciał nogi wsadzić, czy nie wiem.
Wow. Ale czad. I teraz ja siedzę na środkowym miejscu i trzymam nogi. Genialne. Czego oni dzisiaj tego nie robią? Chyba że ja nie wiedziałem o tej opcji. No to muszę powiedzieć, że jestem pod wrażeniem. Teraz to jest samochód naprawdę pięcioosobowy i chyba najbardziej komfortowe miejsce to jest to właśnie, które zająłem, czyli piąte miejsce. Siedzę wysoko, wciąż wyżej siedzę, ale wciąż nie dotykam głową podsufitki. Miejsce na nogi mam więcej niż gdziekolwiek. Ja naprawdę tutaj mógłbym jechać nawet do Portugalii. Otwieramy bagażnik i pierwsze co widzimy, popatrzcie, że bagażnik się otwiera tak jak w Range Roverach, prawda? Mamy tu taką dodatkową jeszcze część, którą otwieramy w dół. Oczywiście na tym można usiąść?
Tak, to jest teoretycznie do 80 kg.
Nie powiedziałeś tego z taką pewnością w głosie. Czyli uzyskujemy w ten sposób płaską podłogę bagażnika.
W tym momencie można.
Co prawda widać tam dosyć spore luki w tej podłodze, no ale myślę, że szafa z Ikei tam nie wpadnie.
Początek trzeba wyciągnąć roletę, która niestety musi iść do garażu, bo ona nie ma niestety miejsca na tą roletę.
Dobra, przejmuję. Aha, czyli nie ma miejsca na tą roletę. Dobrze, to położymy ją na razie tutaj. Zwróćcie uwagę, bo jeszcze tak popatrzcie na to, że w słupkach C mamy nawiewy i w słupkach B również mamy nawiewy, o czym nie powiedziałem. Teraz jak można...
Tak, ale jeszcze dodam tylko do tego rzędu, trzeciego rzędu siedzeń, że tam jest taka włącznik tak naprawdę, że tylko do klimatyzacji, że klimatyzacja, jeśli nie ma nikogo w trzecim rzędzie siedzeń, ona jest tutaj wyłączona, bo bez sensu, żeby do bagażnika leciał.
Dobrze, to teraz zaprezentuj nam proszę, w jaki sposób się otwiera. Co to jest? To jest taki dodatkowy schowek pod podłogą.
Jest schowek, tak, schowek i siedzonka, które...
O, tu już widzimy. Siedzonka już widzimy, ale trzeba ten schowek podnieść?
Nie. Siedzonka otwiera się w ogóle z przodu, nie z tyłu.
Aha, czyli to jest tylko schowek z tej strony.
To jest tylko schowek.
Widzimy te siedzonka, ale one nic nie wnoszą, że tak powiem.
Schowek i dostęp do akumulatora. Bo tu jest akumulator.
A, akumulator jest z tyłu. Otwieramy.
Fotele otwiera się po prostu do góry. Tu jest po prostu taka pętelka, którą się ciągnie i to jest wszystko.
No i siedzę sobie i praktycznie w trzecim rzędzie siedzeń również jestem prawie wyprostowany. To już nie jest to. Tu już się nie mieszczę aż tak komfortowo. I teraz pytanie, ile osób potrzebuje, żeby się...
Trzeba nacisnąć.
Aha, czyli wystarczy to pociągnąć do góry.
Tak.
I nie domknęło się. Dobra, nie mieszczę się. Teraz. Okej. Dzień dobry, jestem embrion. Niedługo się urodzę, ale póki co siedzę w trzecim siedzeniu Volvo. Znaczy w trzecim rzędzie siedzeń Volvo. Okej, jest to miejsce ewidentnie tylko dla dzieci,
Znaczy można zawsze przesunąć fotel do przodu, tak?
które sąsiadka podrzuciła tuż przed wyjściem do szkoły, żeby również zawieźć do szkoły. To jest jedyny, rozumiem, sensowny sposób.
Tak, tu jest jeszcze ewentualnie, gdyby ktoś siedział bardzo mały z przodu, to ten fotel to jest maksymalnie, gdzie można go przesunąć.
A, jeszcze. Okej. No cóż, Chyba teraz trzeba będzie zająć miejsce tam, gdzie siadamy w samochodzie najczęściej, czyli za kierownicą.
Tak, a teraz
Wszystko jest regulowane, jak widać, elektrycznie na zewnętrzne lusterka. Bardzo ładnie tutaj mamy wszystkie przełączenia. Wszystko działa tak, jakby to było w samochodzie. Ja naprawdę nie dziwię się, że oni tak długo to produkowali, dlatego że ten samochód nawet symbolikę tutaj tempomatu ma taką jak nowoczesne Volvo. To jest dokładnie to samo, więc oni już 10 lat temu wiedzieli, co będą produkować za 10 lat.
lusterka też są elektrycznie.
Podświetlenie jest jakie? Białe?
Zielone takie jak...
Zielone, bo widzę komputer jest podświetlony takim na zielono.
Mniej więcej bardzo podobny kolor ma podświetlenie zegar.
276 924 km. Oryginalny?
No ja nie cofałem.
Co to jest W?
W to jest, ja to nazywam winter, czyli tak naprawdę w zimie włączasz i sposób startowania, tam się przełącza na literę W na komputerze z D i sposób startowania tego samochodu jest taki bardzo powolny, bardzo ten, nie ma takiego zrywu, chociaż tego zrywu i tak tu nie ma przy tych koniach.
To jest taki przycisk W przy skrzyni. Aha, czyli jazda po śniegu. Mhm. A, czyli po prostu spokojniej rusza. Rozumiem. Bardzo często właściciele Volvo XC90, zresztą nie tylko XC90, ale tu chodzi bardziej o silnik D5, prawda?
Mhm.
Narzekają na to, że silnik może jest cichy, może i nie najgorzej się spisuje, jeśli chodzi o moc, mimo wszystko, ale generuje strasznie dużo wibracji, które czuć na kierownicy.
Tak, tak, czuć.
Ja właśnie wsiadam i w zasadzie od razu się zastanawiam, czy tu wszystko jest w porządku, a potem sobie kojarzę, aha, przecież to jest ten D5, który wibruje.
Tak,
I tu rzeczywiście tą wibrację czuć, nie tylko kiedy staliśmy, bo teraz zatrzymam się i ta wibracja jest naprawdę odczuwalna, ale w ruchu niestety to samo.
tak, to jest czuć. Tak, to jest, niestety jest to,
Znów ta wibracja jest odczuwalna, chociaż nieco mniejszym tym. Teraz przejeżdżamy przez garb. Przepływamy przez garb. To jest samochód dosyć komfortowo zawieszony, więc możemy tutaj nie obawiać się jakichś większych dziur, czy właśnie takich progów zwalniających.
tak, to jest
Przed nami zakręt, możemy tutaj nawet 40 spróbować w niego wjechać. Muszę powiedzieć, że jak na miękko zawieszonego SUV-a pokonał to ile on waży?
2200 km.
Spróbujmy teraz przejechać może nieco szybciej to rondo i zobaczymy, kiedy zaczniemy odpływać gdzieś na zewnątrz zakrętu, którą osią i czy w ogóle. Czuję, że hamulce w tym samochodzie nie należą do takich zbyt ostrych.
Najmocniej, tak.
Muszę powiedzieć, że jechałem zdecydowanie za wolno.
Fotele zbytnio nie trzymają, także można wylecieć na szybę.
Fotele rzeczywiście są takie do jazdy na wprost, a do tego są dosyć śliskie i z tego łatwiej się ześliznąć.
Tak, no może to już jest kwestia wieku tak naprawdę.
Tak, no to spróbujmy teraz to zrobić przy 40.
No dobra, w tej chwili już masa zaczęła robić swoje. I jak chciałem dodać gazu, to rzeczywiście muszę przyznać, o proszę, skrzynia tak szarpnęła troszkę, nie? Był taki motyw.
Mhm.
Rzeczywiście, kiedy teraz jedziemy powiedzmy 30, wciskam gaz do dechy, redukcja trwała chwilę i 50. No najgorzej nie jest, ale umówmy się, jechaliśmy przy niewielkich prędkościach.
Tak.
Rozumiem, że gdzieś w okolicach 90 zaczyna się już problem.
Tak. Zaczyna się robić. Problem jest przy wyprzedzaniu tak naprawdę, no bo tu trzeba wziąć pod uwagę, że niestety, ale jakąś tam chwilę trzeba mu dać, żeby, tym bardziej, że reakcja na gaz jest, tak jak mówiłeś nawet w teście XC60, że reakcja na ten gaz jest taka dość opóźniona, delikatnie rzecz ujmując.
Mhm. Tak, tutaj skrzynia biegów nigdzie się nie śpieszy, nigdzie się nie wybiera. Pracuje w swoim trybie, a tu jest w zasadzie takie coś, że jest możliwość przełączenia manualnego.
Tak.
Ratuje to sytuację?
Nie.
Czyli jedziemy na przykład...
W ogóle, znaczy precyzja zmiany biegów jest tak naprawdę, nie wiem, on ma chyba odstęp z jakąś sekundę tak naprawdę, zanim stwierdzi, że on zmieni ten bieg.
Ojejku, popatrzcie na to. Jadę dwójką, jadę dwójką, trójka. Teraz dopiero spłynęła od niechcenia.
Tak. Tak, to
No to rzeczywiście nie jest zbyt wesoło. Czyli tryb manualny tak naprawdę nic nie wnosi i może ewentualnie gdzieś przy jakimś zakopaniu się pomóc.
niestety. Nie, nie. Tak, ewentualnie.
Teraz dojechałem maksymalnie do prawej strony. Wspominałeś, że ten samochód nie jest zbyt dobry na miasto ze względu na duży promień skrętu.
Zwrotny. Mhm.
Sprawdzimy to. Jesteśmy teraz przy prawym krawężniku. Skręcam kierownicę maksymalnie w lewo. Kręcimy, kręcimy. Pamiętasz, jaki jest rozstaw osi?
Oj, nie pamiętam niestety.
Ale muszę powiedzieć, że zmieściliśmy się, co prawda prawie idealnie zaparkowaliśmy na parkingu po prawej stronie, ale przypominam, Chevrolet Captiva, czyli samochód, który już nie jest oferowany od 1 lipca na polskim rynku, najechał na krawężnik po przeciwnej stronie podczas tego naszego testu.
<laughs> Czyli nie jest źle.
A tu mamy samochód o rozmiar chyba jednak większy,
Tak, on jest chyba dłuższy niż Captiva.
a jednak się zmieścił. No rzeczywiście nie ma tutaj jakiejś wielkiej zwrotności. Dobrze, to może teraz proponuję sprawdzić, czy napęd na cztery koła sprzed 10 lat wciąż tak dobrze się sprawdza, kiedy chcemy pokonać jakieś mocniejsze wzniesienie. Powiedz mi jeszcze, co wiesz o tym napędzie na cztery koła? Jest to jaki rodzaj napędu?
Elektroniczny w pełni. Nie ma tu żadnego blokady mostów, tak.
Stałe. Mhm.
Nie ma nic stałego, on tu elektronicznie sobie...
Jest tu jakikolwiek przycisk, który sprawia, że my będziemy wiedzieli, że nie wiem, coś jest pospinane, czy działa w trybie takim czy owakim.
Nie. Niestety nie.
Po prostu i napęd na cztery koła jest i zadziała, kiedy trzeba.
Niestety nie. Tak. W tych nowszych modelach już od 2005 roku bodajże już są te silniki 185 bądź 184 konne.
Czyli... Aha, no właśnie nacisnąłem na maksa.
Tutaj.
O, proszę bardzo. Dosyć krótka też skrzynia. Widzę, że trzeci bieg włączył się już w okolicach 60 km na godzinę.
Tak. Tak.
A powiedz mi, czy nie przeszkadza Ci ten łomot spod maski? Jednak to wyciszenie pozostawia chyba sporo do życzenia.
Tak, no ten silnik jest głośny, aczkolwiek on na dłuższych trasach sobie po prostu jest, tak sobie po prostu jedzie i bez większych problemów.
Dla mnie gdzieś w okolicach 3000 obrotów on ma taką fazę takiego brzydkiego dudnienia. Gdzieś wkręcę się wyżej już nie jest tak źle, ale gdzieś tam po środku przechodzi przez takie niefajne wibracje. Ale to oczywiście jak kto lubi, a najwyżej jak mi się nie podoba, to i tak trzeba polubić i wtedy przestaje przeszkadzać.
Dokładnie.
Tak to już jest. Sprawdźmy teraz, jak Volvo XC90, dziesięcioletnie zaznaczmy Volvo XC90, poradzi sobie z podjazdem pod taką górkę. Może nie jest to jakiś wielki challenge, ale jednak sprawdzimy, jak działa napęd na cztery koła. Ups.
To coś pojechało.
Ups. Jak widać, każdą górkę można pokonać, jeśli tylko nabierze się odpowiedniego rozpędu. Dobrze, moi drodzy, mamy za sobą pierwszy test auto używanego Volvo XC90. Mateusz, bardzo Ci dziękuję za opowiedzenie nam o tym samochodzie, o tych wszystkich przygodach, które zdążyliście z nim przeżyć. No i może w ramach podsumowania powiedzmy coś takiego ogólnego. Czy przykładowo, czy ty kupiłbyś taki samochód jeszcze raz, gdyby teraz był, prawda, rok 2009 i miałbyś takie auto o 5 lat młodsze i o 100 kilkadziesiąt tysięcy mniejszy przebieg? No i pytanie, kupić, nie kupić? Czy mądrzejszy o te doświadczenie dzisiejsze, kupiłbyś go, czy nie?
Powiem tak, kupiłbym go, ale na pewno nie oszczędzałbym na nim. Nie próbowałbym, tak jak chociażby z tą pompą wtryskową robić na używanych częściach, tylko po pierwsze ten samochód, tylko kupowałbym po prostu nowy. Po pierwsze ten samochód jest wygodny, to mu trzeba przyznać, jest praktyczny, a to mi na tym najbardziej zależało, bo ten samochód jest naprawdę praktyczny, przede wszystkim ma kupę przestrzeni bagażowej.
Mhm.
I tak, przewoziłem nie jedną lodówkę w tym samochodzie.
Lodówki słyszałem, że przewoziłeś i nie jedną.
A tak jak mówię, jest przede wszystkim brałem pod uwagę, kupując ten samochód, braliśmy pod uwagę i X5, i Touarega, ale jakoś wsiedliśmy do tego samochodu i poczuliśmy, że to jest to.
Ale X5 i Touareg są chyba też droższe, nie? Bo w tych samych pieniądzach można by było kupić nieco starsze modele, czy nie?
Nie, myślę, że nie. Są w bardzo podobnych cenach. Ten i Touareg, i X5 są mniej więcej na tej samej półce segmentowej i w bardzo podobnych cenach są w tym momencie też.
Mhm, mhm.
Także Touarega i X5 też spokojnie powyżej 30 tysięcy się spokojnie kupi w tym momencie.
No dobrze.
Tak jak mówię, celowaliśmy w ten samochód już dawno temu, jeszcze zanim nie było w planach kupna tego auta. Już zawsze nam się podobał ten samochód i kiedy przyszła pora, że było nas na niego stać, stwierdziliśmy, że trzeba go kupić.
Mhm. I nie żałujesz.
I nie żałuję.
Dziękuję bardzo za udostępnienie też samochodu do testu, za poświęcenie czasu.
Dziękuję bardzo. Nie ma problemu.
Obiecuję, że go umyję po tym teście. A na zakończenie powiem tylko, że był to nasz pierwszy test auta używanego. Formuła jest otwarta. Możecie w komentarzach zasugerować, co mamy dodać, z czego mamy zrezygnować. Być może mamy zrobić więcej standardowych rzeczy, takich elementów, które robimy przy autach nowych. To wszystko dopasujemy do Waszych oczekiwań i naszych możliwości. Zapraszam do komentowania.